Tony Lak, Krzysztof Mikołajczak. To będę poradnik, jak robić traktor w Minecraft. No dobra, teraz się bierzemy itemki. Ale piękne itemy. Takie ładne jak to ladetyna, leleli mas chociaż. A teraz robimy koła. Wow, ale piękne. Piękniejsze niż piesek. Ale piękne. Sami wszędzie. Takie epickie. <laughs> Co wy to mi to przypomina? Ale to jest klip. To jest normalny. Ale jak to było, to napiszcie w komentarzu. No dobra, teraz robimy koła. Koła lub koła. Tak to się mówi lub koła. Tolek mówi lubi loda, a tak to lubi lubi koła. Ale to epicko wygląda. Lepiej niż to ladetyna, leleli lomato. Powiem wam taką ciekawostkę. Kiedy tornado się nie rusza, to leci do was? Na pewno nie leci, bo leci te kirami. Aha. No to teraz budujemy szybę. Lubimy szybę. Tak to do tej lal, tak? To mówi do tej tak to. Lubimy szybę. No <laughs> ale nie lal. Teraz kładziemy wagonik, to będę siedene. Tam gdzie sadzimy labę. A nie laki. Laba. Podoba wam się? Napiszcie tak w komentarzu, a jak nie, to napiszcie nie. Mogę napisać w komentarzu tak i nie, jakby nie ledeliście jak napisać. Okej, teraz robimy dirta na dole. Nie wiem, to miałby poradnik jak robić by tak, a nie dirta, ale taki też robię. Jak postawić blok w Minecraft? Aha, taki też robię. Ale mam silny ból. Jak myślicie, czy jestem fajny? Jak tak, to napiszcie w komentarzu tak. Jak nie, to napiszcie w komentarzu nie. Tak kładziemy dirta. Bo to taki epic, epic poradnik. Jak moja piosenka, którą będę miał. Epic piosenka na 10 subskrypcji. Będę talej. Ehe, talej.
TNT. No teraz wkładam TNT, no to wybuchamy. No lawa spelila, bo jest mega koksem. No dobra. Teraz. Za chwilę.